Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. A w dzisiejszym filmie zrobimy sobie haul z Vinted oraz z Lumpeksu. Ostatnio kupiłam no troszeczkę rzeczy. <laughs> Troszeczkę. Więcej ogólnie spodni. Trochę mnie dziwi, trochę mnie nie dziwi, więc jakby tak. Chciałabym Was jeszcze na początku zaprosić na mojego TikToka, ponieważ zaczęłam ponownie wstawiać tam rzeczy. Różne filmiki, śpiewanie, makijaże, trochę jedzenia. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to tutaj Was zapraszam na mojego TikToka. <laughs> A my lecimy z haulem. Nie ma co przedłużać, więc here we go. Na początek Wam od razu pokażę. Mam takie spodnie fajne, sztruksowe. Postaram się Wam jakoś je pokazać, tak żebyście jak najwięcej widzieli. Spodnie sztruksowe. Są w takim kolorze kaki. I słuchajcie, to są jedne z najwygodniejszych spodni, jakie posiadam. Kosztowały chyba 10 zł w lumpeksie. No, szkoda było je nie brać, nie? Były oczywiście trochę za duże, ale mam wspaniałą babcię, która potrafi szyć. <laughs> I mi je zwężyła delikatnie. Ogólnie powinnam do nich nosić pasek, ale ze względu na to, że dzisiaj będę się przebierać dużo, tego paska nie założyłam i one mi trochę spadają. Ale tak się prezentują właśnie te spodnie sztruksowe. I no mówię, to są jedne z moich ulubionych spodni aktualnie, a że za oknem jest coraz chłodniej, to na jesień są idealne, będą idealne na jesień. I tak, to była pierwsza rzecz. Kolejnymi spodniami są takie, nie wiem jak to nazwać, bojówki? Nie wiem, czy to są bojówki, czy co to jest, ale w każdym razie to są takie troszeczkę już bardziej jakby obcisłe spodnie, ale też nie do końca obcisłe, wiecie o co chodzi. Na dole mam ściągacze i one są w takim ogólnie kolorze takim biało-różowym jakby, taki wiecie, ni to biały, ni to róż, ni to beż, to jest takie coś pomiędzy wszystkim. Więc takie spodnie oczywiście też są przyduże. Paska nie mam, bo zaraz zakładam inne spodnie, więc stwierdziłam po prostu, że no nie będę tego paska specjalnie brać. Tak więc tak one wyglądają. I słuchajcie, już Wam mówię, ile one kosztują i one akurat były z Vinted. I te spodnie również kosztowały dyszkę. Także jestem łowcą okazji. Możecie na mnie mówić Janusz ubrań, wszystko za dychę. Fajne są spodnie, jeszcze ich do niczego nie założyłam, ale w końcu do czegoś założę. I tak, tylko założę do nich pasek. I wtedy będzie ok. Jak jesteśmy przy spodniach, to zostańmy przy spodniach. Tym razem spodnie lniane. I to słuchajcie, te spodnie to jest powód, dla którego robię ten haul. Bo gdyby nie te spodnie, to bym tylu rzeczy nie kupiła. Ale stwierdziłam, że jak kupuję sobie spodnie, jak w ogóle szukałam tych spodni, bo bardzo chciałam właśnie kupić sobie spodnie lniane na lato. No, lato się skończyło, lata w sumie nie było, ale miałam spodnie, więc się cieszę. Na jesień pewnie też je będę zakładać. Tak, więc ogólnie te spodnie, szukałam takich lnianych spodni właśnie w takim kolorze, w takim brązobeżu, takim ładnym, no mega ładny jest ten kolor. Szukałam takich spodni, no nie wiem, no z tydzień. No i w końcu jak te spodnie znalazłam, no to w tym czasie poszukałam Znalazłam kilka innych fajnych rzeczy, które również kupiłam, więc po prostu stwierdziłam, że zrobię z tego haul, ponieważ skoro kupuję tyle rzeczy, to szkoda ich nie pokazać. <laughs> No i te spodnie kosztowały 22 zł. Oczywiście mówię tutaj bez, wiecie, bez tej ochrony kupującego, bez wysyłki i tak dalej. Mówię tak jak było, wiecie, jak ceny albo wytargowane, albo nie. <laughs> Także tak się prezentują te spodnie lniane, są po prostu wspaniałe, kocham je nosić, są tak wygodne jak nie wiem. No i oczywiście do nich też zakładam zawsze sobie pasek, żeby były minimalnie krótsze, bo jednak bycie krótką osobą oznacza krótsze też spodnie, nie? Więc muszę nosić pasek, żeby je troszeczkę do góry wziąć, ale tak poza tym są mega wygodne, czuję się w nich, jakbym chodziła po prostu w piżamie. Naprawdę. Kolejne spodnie, tym razem z lumpeksu, również chyba za 10, nie, za 6 zł, bo była wtedy promocja tego dnia. To są takie dresowe, jakby coś a la dzwony. Dobrze, że umiem tak wysoko nogę ponosić, wtedy widzicie chociaż jak te nogawki wyglądają. Także takie coś a la jakby dzwony, spodnie z takiego, to się chyba welur nazywa? Chyba welur. Taki wiecie, taki przyjemny materiał bardzo. Więc takie czarne spodnie, no tak samo czuję się po prostu, jakbym chodziła w piżamie. Tak, oczywiście też były za długie, więc musiałam je skrócić. Tak się one prezentują, 360. Wspaniałe są te spodnie, kocham je, mogłabym je nosić codziennie. Tylko są strasznie ciepłe. No i ostatnie spodnie, znowu czarne, ale słuchajcie, no w tych spodniach się zakochałam po prostu. One akurat były droższe, bo one w lumpie kosztowały chyba 20 zł, ale no spodnie za 20 zł to prawie jak za darmo. Więc tak, to są takie zwykłe czarne, czarne spodnie, nic ciekawego. Nogawka, słuchajcie, jest prosta. Nie ma tutaj żadnego rozszerzenia, nie są jakieś mega szerokie, po prostu jest nogawka prosta. I też nie mają jakiegoś mega wysokiego stanu, są takie, wiecie, takie dla mnie na styk, bo ja bym już niższego stanu nie założyła, ale takie, wiecie, takie mega na styk, są po prostu takie idealne. I przy tych spodniach, słuchajcie, się strasznie śmiałam, bo jak ja poszłam do przymierzalni z tymi spodniami i je założyłam, mówię, kurde, no idealne, idealne, słuchajcie, i w pasie, i w długości idealne, jakby były szyte na krótką osobę, czyli na mnie. <laughs> Musicie, słuchajcie, mieć też w głowie gdzieś tam, że ja naprawdę jestem niska, ja mam 1,55 m, więc no nie należę do tych wysokich osób. I u mnie, żeby znaleźć spodnie, które są na długość chociaż dobre i nie trzeba je skracać, to jest naprawdę wyczyn. A zwłaszcza właśnie w takich lumpeksach, czy ja w sieciówkach w ogóle spodnie nie kupuję. Bo mi się to nie opłaca, bo wszystkie są na mnie za długie. Więc u mnie po prostu spodnie to albo to jest szczęście, albo skracanie. Więc to albo to, tutaj akurat w tych spodniach miałam szczęście, że udało mi się znaleźć je Po prostu, no, w długości, która jest dla mnie idealna. Sweterek numer 1, a raczej bluza. Słuchajcie, no ostatnio mój ulubiony styl to jest tak zwany ładny menelski. Tak to zawsze się śmieję z Szymonem, że tak ten styl się nazywa, czyli po prostu ogromna bluza i jakieś spodnie szerokie. To jest ostatnio mój ulubiony styl i tak codziennie się ubieram, no i musiałam ją sobie kupić. Chociaż powiem Wam, że ta bluza jest z Vinted i tutaj było napisane, że ta bluza to jest SK. SK. To jest SK. Chyba, nie wiem, jakaś męska i tak dalej. I wiecie, to nie było nic napisane, że to jest jakiś oversize czy coś takiego. Nie, po prostu było napisane bluza z nadrukiem 10 zł. Mówię, okej, biorę, spoko, no może być fajna, nie? Jest piękna, jest wspaniała. Jedyne co, no to tutaj troszeczkę ten napis jest sprany delikatnie, ale słuchajcie, no tego to mi w ogóle nie przeszkadza, tego nawet nie widać, że to jest sprane. Nawet dodaje takiego, wiecie, takiego bardziej vintage vibe'u, nie? Więc tak. I no i bluza kosztowała 10 zł. Czego chcieć więcej? Po prostu. Przedostatnia ubraniowa rzecz to jest ten oto sweterek. Tak jak powiedziałam przed chwilą, uwielbiam swetry, uwielbiam bluzy. Przymierzyłam szybko i no i wzięłam po prostu. No co tu dużo mówić. Kosztował on chyba też koło dwóch dyszek, także słuchajcie, no trochę droższy sweterek jak na lumpa. Ale jest mega, jeżeli chodzi właśnie o jesień. I patrząc na ubrania, szukałam czegoś, co właśnie będzie dla mnie idealne na jesień albo na takie, wiecie, chłodniejsze dni. Także taki oto sweterek z takimi paseczkami u góry. Tak z tyłu wygląda identycznie. Minus, wszystko się do niego przykleja. Jak wiecie, mam dwa psy, więc sierści w domu mam no dużo. I po prostu wszystkie, cała sierść, wszystkie moje włosy, wszystko się do niego przykleja. No ale taka jest rola po prostu sweterków, że on do nich muszą się rzeczy po prostu przyklejać. Tutaj, jak widzicie, on troszeczkę się minimalnie ma taką nitkę jakby złotą, ale słuchajcie, no tego jakby trochę kicz, trochę nie. Nie przeszkadza mi to, bo jest to bardzo słabo widoczna nitka złota, więc cały sweterek mi się mega podoba, tak jak mówiłam, koło dwóch dyszek, chyba 22, tak mi się wydaje, że 22 kosztował, no i mega mi się podoba, kocham go, mogę w nim chodzić cały czas, nawet nie gryzie, co jest też dużym plusem. No i ostatnia rzecz ubraniowa, czyli spódnica. I słuchajcie, tak się zastanawiam, czy nie wejść, tu Wam pokażę, o, długość tej spódnicy. Ona jest tak minimalnie, minimalnie, no trochę nawet więcej niż minimalnie, przed kostki, więc teraz się zastanawiam, czy te nogi wyglądają trochę dłużej, czy trochę krócej. Nie widzę w podglądzie, mam za daleko podgląd. Ale spódnica, słuchajcie, no kolor jest prześliczny. Idealna na jesień. Jak ja ją zobaczyłam, no po prostu no się zakochałam w tej spódnicy, zwłaszcza w tym kolorze. Przepiękna.
Jest w ogóle, wiecie, jest mega fajna, bo ma taki fajny, lejący materiał, ale też nie jest ciężka, więc jest taka, zarzucasz kiecę i jedziesz, nie? I idziesz po prostu. Tak, i właśnie do jakichś takich sweterków, no słuchajcie, no to będzie, ja widzę po prostu, ja widzę moje jesienne outfity już z tym, z tą spódnicą, no kocham ją po prostu, czy do rajstop nawet, jakbym założyła czarne rajstopy, no bo oczywiście mam teraz skarpetki, nie? A jakbym założyła do tego czarne rajstopy i buty, które zaraz wam pokażę, bo je też kupiłam, <laughs> to po prostu obłęd. Obłęd. Ja będę tak chodzić za każdym razem, jak będzie minimalnie cieplej niż, wiecie, niż te wszystkie takie jesienne po prostu dni. No i słuchajcie, i ta spódnica kosztowała 10 zł i ona nie jest ani z lumpeksu, ani z Vinted. Mieliśmy w naszym studiu tatuażu, tutaj macie Instagrama naszego studia, mieliśmy tam wyprzedaż szaf, no i Weronika miała taką spódnicę, także taka spódnica za 10 zł. I przechodzimy teraz do butów. Pierwszą parą butów, słuchajcie, są buty, o których ja marzyłam po prostu całe swoje gimnazjum i całe swoje liceum, bo jeszcze chodziłam do gimnazjum, jestem z tych, wiecie, z tych dziwnych osób, które chodziły do gimnazjum, nie? Creepersy. Oryginalne creepersy kosztują około dwóch stówek. Wiecie, za ile ja je kupiłam? Za 40 zł. 40 zł. I ja, wiecie, już nawet nie pytałam się o jakąś wkładkę, jaka to jest wkładka. Zobaczyłam rozmiar 36, bo tak mam 36, 37 mniej więcej. Więc jak zobaczyłam rozmiar 36, mówię, nie, dobra, kupuję od razu. I wiecie, nawet nie pytałam się o nic, po prostu wzięłam, po prostu kliknęłam kup teraz. I to było tyle. I kupiłam sobie creepersy. I właśnie o tych butach mi chodziło do tej spódnicy. No czy to nie będzie pięknie wyglądało? Zaraz na przebitkach Wam jeszcze pokażę, jak te buty wyglądają na stopach, bo co te buty robią z nogami? Boże, jak nogi pięknie w tych butach wyglądają. To są moje ostatnio ulubione buty. Jeżeli mam jakiś występ czy coś, to ubieram te buty, ponieważ są troszeczkę wyższe, więc ja dzięki temu jestem wyższa. <laughs> Do tego noga w nich pięknie wygląda, a co dla moich krótkich nóg jest bardzo dobre. Po drugie, są mega wygodne. Tak wygodnych butów, poza oczywiście Adidasami, no nie miałam nigdy. Zwłaszcza jeżeli chodzi o, wiecie, na buty na podwyższeniu, a tutaj mamy, no trochę mamy tutaj tych centymetrów. Nie wiem ile dokładnie, nie mam tutaj miarki chyba. Ale w każdym razie, słuchajcie, 40 zł za buty, które praktycznie nie są nic zniszczone, no jedynie tutaj z tyłu, ale tego nie widać. Czy ktoś patrzy Wam w buta i mówi, o, tu jest zepsute, tu jest zepsute. Nikt Wam tak nie patrzy. Więc 40 zł za creepersy, które są praktycznie nowe, tak? Praktycznie w ogóle nie wychodzone, niezniszczone, no to jest po prostu wygryw życia. I ja po prostu myślałam, że się popłaczę, jak ja je zobaczyłam. Od razu je kupiłam i nie żałuję totalnie. Moje drugie i ostatnie buty to są czerwone takie Buty na słupkach i taki model buta ja uwielbiam. Ja mam ten model buta mam jeszcze w beżowym kolorze i kocham te buty, mogłabym je nosić wszędzie, na każdy, po prostu wszędzie, gdzie muszę założyć sukienkę, to ubieram po prostu moje beżowe słupki. Więc kupiłam sobie czerwone, a że czerwonych szpilek nie mam w ogóle, to stwierdziłam, że to jest idealna okazja, żeby je kupić. Kosztowały 22 zł, więc nie jest to duża cena, a są praktycznie nowe. No patrzcie, nawet nie są tutaj nigdzie zniszczone. Widzicie, no praktycznie nic nie ma. No jak nówki buty, a 22 zł za takie buty to myślę, że to jest spoko cena. I też się nie wahałam, żeby je kupić, tylko tam spytałam się o wkładkę, no bo to ze szpilkami, znaczy z butami na obcasie troszeczkę inaczej wygląda. Więc jak zobaczyłam, że jest to moja wkładka, po prostu je wzięłam. No i słuchajcie, to by było na tyle w moim haulu. Dajcie znać, jak Wam się moje nowe ubrania podobają, co Wam się najbardziej podoba. Jestem mega zadowolona z tych zakupów i mam nadzieję, że Wy też jesteście zadowoleni z tego filmu. Więc jeżeli Wam się film podobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz obok, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał po więcej filmów. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!